Cześć wszystkim, z tej strony Banan na szlaku. Dzisiaj kolejna wyprawa. Pozdrawiam ze Szczyrku, czyli z Białego Krzyża, a dokładnie z Przełęczy Salmopolskiej. I to stąd dzisiaj ruszamy na stolicę Śląskiego Beskidu, czyli na Skrzyczne. Najpierw pójdziemy na Malinowską Skałę. Tam sobie siądziemy, jeżeli nie będzie tłumów, ale no, jak na razie widzimy, że jest spokój, bo udało nam się zaparkować, także super. Tym szlakiem, który dzisiaj zdobywamy, już szedłem, także w końcu wiem, co mnie czeka. Najpierw będzie takie ostre podejście w górę, aż dojdziemy do Malinowskiej Skały, a do Malinowskiej Skały idziemy szlakiem czerwonym, później odbijamy na szlak zielony i tam już bezpośrednio na Skrzyczne. Jednak musiałem się ubrać, bo troszeczkę chłodno się zrobiło. No a jest godzina 7:30, chociaż 23 lipca, czyli środek lata. No ale 7:30, więc troszeczkę jest chłodno. Ale zaraz się rozgrzejemy. To jest w zasadzie pierwszy odcinek, który nagrywam, gdzie ja już wcześniej pokonałem tą trasę. I to w zasadzie teraz idę trzeci raz, bo pierwszy raz szedłem z tatą, drugi raz szedłem z żoną, wtedy jeszcze nie była żoną. <laughs> I teraz idziemy trzeci raz. Także ja już wiem, że te mocne podejście, takie, które jest teraz, no to naprawdę trzeba lajtowo do niego podejść, bo teraz jest mocne, a potem będzie lżejsze. To jest taka fajna traska na takie 2 godzinki, bo 8 kilometrów w ogóle będzie przed nami. Tak jak mówiłem, ostre podejście na samym początku, a teraz idziemy takimi równinkami, że każdy, kto tylko wymyśli sobie wyjście w góry, to bez problemu, bez zmęczenia sobie może podążać takim szlakiem. Tutaj jest elegancko. I jeszcze te piękne słońce, cudo! Ale się łapa trzęsie normalnie, bo te kamyki pod spodem są takie, że jak w górach, jak w górach.
W drodze na Malinowską Skałę, a dokładnie na Skrzyczne, mijamy zejście na Jaskinię Malinowską, która jest tam. I szczerze, to jest tylko 50 metrów, więc zaszlibyśmy tam, ale nie mamy ani latarki, ani czołówki. No a żeby tam iść, to warto być przygotowanym, także no następnym razem. Idziemy, idziemy, już jesteśmy przed Malinowską Skałą, tak w zasadzie bezpośrednio, bo tam za nami myślę, że już się wyłoni. No i trochę chyba inaczej jednak to pamiętam, bo mówiłem, że to podejście pierwsze jest takie bardzo strome, a potem już się idzie leciutko. Owszem. Szło się bardzo leciutko, aż do tej pory. Tam za nami jest takie strome podejście już właśnie pod tą Malinowską Skałę. Czujemy to w nogach. Ja nie narzekam, broń Boże, ale żeby każdy wiedział, jak się tu wybierze, że przed Malinowską Skałą też jeszcze jest dość stromo. Musiałem się już rozebrać, bo jednak jak się tak idzie pod górę, no to robi się gorąco. Teraz już znowu powiewa takim chłodniejszym wiaterkiem, ale jest przyjemnie. Malinowska Skała to jest, można powiedzieć, taki skalny taras. No i mam nadzieję, że będzie wolny, że w końcu się tam usiądzie, bo piękny widok jest z tego miejsca. I jak się tak rozłoży, to w ogóle można się fajnie wychillować. No ale pytanie właśnie, jak to będzie z tym miejscem, bo jak byłem poprzednie dwa razy, no to było bardzo zajęte. No jakby nie patrzeć, takie miejsce dość turystyczne. Nie tak jak Morskie Oko, ale mimo wszystko no przyciąga.
Zobaczcie, jaki widok. Malinowska Skała jest wolna. Dlatego lecę. Słuchajcie, Malinowska Skała jest wolna, nikogo nie ma, no więc wchodzę. Ale ja pierwszy raz w końcu. Nikogo na Malinowskiej. O, proszę. Proszę. I takie widoki. Malinowska Skała w końcu zdobyta, tak dosłownie. Po raz kolejny to nagrywam, że tutaj jestem, ale ja jestem tak po prostu ucieszony, że mogłem tutaj wejść swobodnie. No bo naprawdę tutaj za każdym razem ktoś jest, a teraz w końcu mogę stanąć na tej skale i odsapnąć w takim miejscu. Cudo, cudo, polecam Wam przyjść. Naprawdę, słuchajcie, jest sobota i wyszliśmy o 7:30, także każdy, kto chce zdobyć Malinowską Skałę, sobota 7:30, zapraszam. <laughs> Pięknie. Zeszliśmy już tutaj z tego naszego tarasu, z tej Malinowskiej Skały i teraz zmierzamy, zaraz to pokażę, dokładnie tam na Skrzyczne i teraz już idziemy zielonym szlakiem. Jeżeli chodzi o dojście na Malinowską Skałę z Białego Krzyża, z parkingu, no to mamy godzinę 9, więc powiedzmy takim normalnym tempem półtorej godzinki. Więc no, ruszamy, godzina 9, zobaczymy, o której będziemy na Skrzycznym, ale tak jak widzimy, my idziemy już sobie tutaj tymi takimi fajnymi płaskowyżami. <laughs> No i docieramy na Skrzyczne. Gdyby ktoś miał ochotę na jagody, no to są już dojrzałe, także można śmiało wbijać. Tam, proszę bardzo, idziemy w górę. Wejście na Skrzyczne daje nam dużo możliwości takich, jeżeli chodzi właśnie o widoki, bo jest mnóstwo miejsc, gdzie jest piękna widoczność, pięknie widać góry, mało lasów. Ja jeszcze pamiętam czas, gdzie na Malinowskiej Skale były drzewa, teraz jest już to wycięte.
Nie wiem, czy dobrze, czy nie, no ale daje nam to możliwość naprawdę pięknych widoków, bo wokół jest ich całe, całe mnóstwo. No i oczywiście mamy tutaj pełno, hej, pieszych i rowerzystów, bo można się wybrać i pieszo, i na rowerach. Mnóstwo ludzi mijamy, ale wbrew pozorom znowu jakiegoś tłumu i tłoku nie mamy. Mam wrażenie, że dużo osób szło do Malinowskiej Skały, a tu na Skrzyczne już ciut mniej. Zobaczymy, jak będzie na górze, no bo tutaj też idzie kolejka, także pytanie, czy nie zastaniemy tłumów, dzikich tłumów na samym szczycie. Minęliśmy właśnie Małe Skrzyczne, 1211 metrów nad poziomem morza. Jak się idzie tutaj na Skrzyczne, to nie ma tak, że się wchodzi, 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 wchodzi i się jest na szczycie, tylko są wejścia, zejścia, wejścia, zejścia, troszeczkę równin, no ale naprawdę jest różnie. I nawet zastajemy czasem jeziora. Proszę, o, <laughs> tyle wody przed nami. Minutka do szczytu na Skrzycznym. W prawo jakbyśmy poszli, to na schronisko, ale najpierw idziemy na szczyt. Powitać tutaj wszystkich. Dobra, teraz idziemy już w końcu na te nasze schronisko. Ale o, proszę, teraz pokażę, jak to tu wygląda, ale trochę ludzików jest.
Bracie mój, bracie mój, przy mnie stój, przy mnie stój. A ja mnie będą bili, to mnie broń, to mnie broń. A ja mnie będą bili, to mnie broń, to mnie broń.
Teraz idziemy na wieżę widokową na Skrzyczce. I jesteśmy. Zeszliśmy już z wieży widokowej, z tego tarasu widokowego. No i w zasadzie ruszamy już z powrotem na parking. Mamy 11:20. Wracamy tą samą trasą, czyli przez Malinowską Skałę. No pojedzeni, napojeni. Liczymy, że w 2,5 godzinki może się zmieścimy. Zobaczymy. 11:20 wychodzimy, także meldujemy się już na dole, na parkingu przy samochodzie. Zbliżamy się już pod Malinowską Skałę. Przed nami takie dość ostre podejście właśnie pod ten nasz taras widokowy skalny. No i zaraz Wam pokażę, jak już wejdę na górę, dlaczego warto wyjść jednak o 7:30, czy tam nawet wcześniej na szlak. Właśnie jesteśmy na Malinowskiej Skale, już dotarliśmy na półmetek. No ale teraz właśnie pokażę, dlatego warto wyjść o 7, 6, aniżeli o 11. Nam się udało tam stanąć, a teraz krócej się chyba czeka w kolejce do Tojtoja na Skrzycznym. Tutaj byliśmy około 9. Byliśmy tu, nie wiem, prawie sami. Może prócz nas były tutaj 2-3 osoby.
Dotarliśmy już na parking i mogę w sumie zrobić takie małe podsumowanie. No pierwsze co, to ile trwało zejście z samego szczytu tutaj na parking. Ponad 2 godziny. Mamy teraz 13:30, wychodziliśmy koło 11:20, więc ponad 2 godziny szliśmy tutaj ze Skrzycznego aż na Biały Krzyż na parking. No i od razu, jeżeli jestem przy temacie parkingu, słuchajcie, no znowu podkreślę to, że warto przyjechać rano, ale porobiłem parę przebitek, to zaraz sami zobaczycie. Tutaj nie ma miejsca, tutaj nie ma możliwości zostawienia samochodu. Ludzie jeżdżą po prostu dookoła, patrzą, pilnują nawet nas, czy my już czasem nie wyjeżdżamy, żeby tylko się wbić. No, sami widzieliście, jak przyjechaliśmy o tej 6:30, 7, no to bez problemu sobie stanęliśmy, a teraz to jest tragedia. Natomiast plusy, no ten parking, na którym stoimy na Białym Krzyżu, jest bezpłatny. Jeżeli chodzi o te podejścia i o całą trasę, no to mówię, są miejsca, gdzie trzeba podejść bardziej, są miejsca, gdzie się schodzi, ale generalnie trasa do zamknięcia w 3 godzinki. Pół dnia, jeżeli chodzi o trasę tam i z powrotem. Generalnie trasa jest piękna, jeżeli się trafi taką pogodę jak my dzisiaj, no to nic, tylko przyjeżdżać. Zapraszam na mój kanał Banan na Szlaku, tam można zasubskrybować mój kanał, dać łapkę pod filmem. Mam nadzieję, że zobaczymy się gdzieś na górskiej wędrówce, czy to na Skrzycznym, czy to na innym Kasprowym. Trzymajcie się i do zobaczenia na górskim szlaku. Pa, pa!